Cześć, z tej strony Evika. W dzisiejszym odcinku robię challenge, będę grała przez godzinę rankeda i zobaczymy, jaką rangę uda mi się wbić. Zapraszam do oglądania. Dajemy stoper. Tu mamy stoperek i klikamy start. O, i czas nam leci i startujemy. Od razu meczyk. I mamy normalny busik. No tak, bo byśmy już byli na fali. Dobrze. Jako pierwszy meczyk to nie wiem. Czy tu? Team, jaka to jest miejscówka? Skromne szczyty. Ojej, chyba źle wybrałam. Gościu, już mam broń. Dobra, mamy. Gościu. Ale już myślałam, że zginę, nie? <laughs> Ja to mówiłam. O nie! 5 HP, 6. Ja. No nic. Unlucky. Dobra, idziemy do lobby. No nic. Na razie minęło bardzo krótko czasu. <laughs> Bo tylko 3 minutki z kawałkiem. 4 minutki. Szybko poszło i mamy brąza 1. Dobra, jeden śpi, ale ja też śpię. <laughs> No nie.
Nie mam takiej miejscówki, na którą bym latała, którą, jak wiecie, taką moją ulubioną. Jeszcze nie mam takiej miejscówki. Próbujmy jeszcze raz. Ogólnie shotguny w tym sezonie dla mnie są słabe. Jakoś nie mam swojego. Nie mam takiej szybkiej, taktycznej. O! Skąd wiem w ogóle te pompy? Dobra, szybkie poteczki. Ale dziwnie, bo bijemy się bardzo długo. Takie podejrzane to trochę. No, z każdej strony. Na razie nie używam tego jetpacka. Lepiej. No, bili się i się nie biją teraz. Crazy. <laughs> Dobra, ten karabin jest do <laughs> wyrąbania, jest taki wolny. Czemu nie pokazuje rangi w ogóle? A, bo dopiero pobieranie wyników. Ja za szybko klikam. To ma sens. <laughs> Ale dobrze, że busik wrócił. Nie, to jest takie podwyższenie. No, ile osób tu leci? Dobra, ja lecę na tą skrzynkę. No, tym na pewno zabiję na blisko. Znaczy daleko, chciałem powiedzieć. I nie lubię tej pompy. Ej, zabiję się? Uff, ale by było śmiesznie.
Okej. Wszystko? 22 HP. Lecimy. Tylko nie zwróciłem uwagi. O, aha, fajne. <laughs> Czyli po tym całym wybuchu boss bojowy ma 4 plasterki. <laughs> Okej. Nie mam pytań. Okej, trzeba słuchać. Bunkry. A mam Okej, mamy jednego. Możliwe, że to był tamten, który wylądował wtedy. Kurczę, nie wiem, czy SMG nie będzie lepsze w tym sezonie. Jakoś ta pompa mi nie leży. No bo nie trafisz raz, no i GG, nie? Szybko na MK trzeba przełączyć. Gdybym lepszą pompę trafiła, to bym go zabiła, nie? Dobra. Kurczę, lepszy lot bym miała. A, uciekamy. Ja pierdzielę. Gościu na górce sobie stoi. A to trzeba trochę pograć, jednak zmiana mapy jest całkowita. A to jest ta lokacja. To się kojarzy. Zginęła, fajnie. Fajnie. Bijemy pota. Kotek, ja nie chcę cię uderzać. <laughs> Czy tylko my tu żyjemy? Na pewno nie mam amunicji. My sobie to. I kuleczki. Idziemy atakować kogoś innego. Przynajmniej spróbować. Mamy dwa fragi. Let's go. Idziemy plucik. Jezu, ale spudłowałam pompę. Uuu. Już myślałam, że zginę. Prawda, już byłem blisko. Boże, to by było tak taki typowy, nie wiem. W ogóle śmieszne jest to, że na rękę daję dodaję buty takie typowe. Pobijałam ich. I asystę dostałam. Próbujemy tam lecieć.
Ja myślałam, że to słup jakiś <laughs> z budynku. <laughs> Mogłam obejść. No, o tym mówiłam. O tym mówiłam. Na kucaku. Nice try. Patrzyłam się właśnie w inną stronę. W tym momencie. Czekaj, na pewno jesteśmy. Pobieranie wyników. Nie no, ładnie, spoko. 122. <laughs> Może wyjdziemy z tego brąza. Mamy 20 minut jeszcze. Mamy taki czas oto. 40 minut już minęło. Studio. Jakoś polubiłam to studio trochę. <laughs> Raczej chce mi się szukać jakiejś dalekiej miejscówki. No, sporo osób lata tutaj. To też solo gram. Czy inaczej. Kurczę, landing troszeczkę słaby. Ajajaj. Wiem, to nie MK, ale uciekł. Chyba. Gościu by raczej strzelał, nie? Nie wiem, czemu mi postać kucła. Ale najważniejsze, że żyjemy. <laughs> Jeszcze. Już nie? O nie! Nie no, czemu kuca nagle w jakimś random momencie?
Jest gość? Tak zastanawiam się, czy tam jest gość, czy nie. 51. minutkę, więc nie wiem, czy nam się uda. Czy to nie będzie ostatni rankedzik. Mam pulę, już nie muszę. Dobra. Udało nam się. Się zastanawiam, gdzie ja zaskoczę. <laughs> Ogólnie już oczy widziałam śmierć swoją, nie? No jedna kula! <laughs> Nie jest reanimacja. Więc prawdopodobnie są po drugiej stronie. I na górce może być.
Ja mam... Dobra, już widzimy ostatniego. On ma lepszego na mnie. Ja mam fartę. I tak przyjść do mnie. Boże, czemu ja nie przyłączyłam do drugą broń? <laughs> O Boże, jaka panika to była. <laughs> Dobra. Mamy koniec czasu, już ponad mamy godzinkę. I zobaczymy, co nam się udało w ogóle zdobyć. Pobieranie wyników. Mamy, jak to widać, godzinkę. I udało się nam brązika. Trójeczkę. Była bliska. <laughs> Silverka. Dzięki za oglądanie i do zobaczyska. Pa, pa!